Ech, ech, zamknięte.
Może ja dam radę. Zastosuję wytrych cążkowo-sandałowo-klamerkowy.
Brawo, Dafne!
W tej krypcie aż się roi od pajęczyn. Pewnie to stara sieć internetowa.
Stara sieć.
Za dużo komnat do przeszukania. Znowu musimy się rozdzielić.
Wybierzemy najstraszniejszy korytarz, piesku. Nas zawsze spotyka najgorsze. A więc to tutaj od trzech tysięcy lat spoczywa ten faraon Drainzes? <laughs> Chyba nie ma go w domu. <laughs> O, a, jak fajnie znów was widzieć, kochani.
Chodź z nami.
Co wy robicie? To my, Kudłaty i Scooby, jesteście <laughs> złymi krwiożerczymi zombie. No, ale mnie to pasuje. <laughs> Kumpli się nie osądza. A!
I could see you ten or twelve times a day. I think it's best we do it your therapist way. I grow my hair long in a wavy coat, yeah. I get so lovesick, my sad thoughts float the time. You've got me running. News broke today, so we're not talking. I think it's best we do a little bit of stopping. I want a house on the beach and you in my dreams. I need water, yeah, and I love, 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 love the time. You've got me running.
And damn, you got me tired.
Kurczę, jak na miejsce, gdzie nie ma żadnych toalet, strasznie tu dużo hydrauliki. Wiesz, Scooby, zdaje się, że jesteśmy prześladowani przez naszych najlepszych przyjaciół. Musimy działać i zapomnieć o starych zagrywkach, więc dosyć jęczenia.
Dosyć.
Zamknięte. Co by teraz zrobiła Dafne? Wzięłaby wytrych. Dobrze, że mam mój uniwersalny scyzoryk śniadaniowy. Fred by nas pochwalił. Ha! A, a, ale numer. Co to za machina? Nasza Velma zaraz by to rozgryzła. Hmm. Ryzyk fizyk. A! To nawet działa, ale do czego służy? A!
Chodź z nami.
Jak mam ich odczarować? Sezamie, otwórz się! Abracadabra!
Ojoj!
Prędko, łapcie ich, dziewczyny!
A!